Łzy stają w oczach. Tak będzie wyglądał pogrzeb ofiar Tadeusza Dudy. O to poproszono dla rocznej córki. Mieszkańcy Starej Wsi odetchnęli z ulgą, gdy po pięciu dniach poszukiwań odnaleziono ciało sprawcy, Tadeusza Dudy, który najprawdopodobniej popełnił samobójstwo. Jednak wioska pogrążyła się w żałobie, wielu sąsiedzi, pamiętając groźby i agresję Dudy wobec rodziny i mieszkańców, nie zamierza uczestniczyć w pogrzebie sprawcy, skupiając się na pożegnaniu ofiar. Jak mówią, cała wieś pójdzie pożegnać młodych. Zgasłe nadzieje młodego małżeństwa, tragedia w ogniu strzałów. Para była ze sobą od trzech lat, rok wcześniej urodziła się ich córeczka Pola, którą wychowywali u boku rodziny w Starej Wsi, jednocześnie budując wymarzony dom. dwudziestego siódmego czerwca w tragiczny piątek, podczas pracy na budowie, Zbyszek padł ofiarą śmiertelnego strzału, ranny został również teść, który cudem przeżył. Następnie Duda wtargnął do domu córki i żony. Justyna próbowała uciec i osłonić dziecko własnym ciałem, jednak została zastrzelona. Jej roczną córeczka została uratowana przez wuja tuż po strzelaninie. Ostatnie pożegnanie, znak pamięci i wsparcia dla ocalałej córeczki. Msza i pogrzeb to nie tylko moment ostatniego pożegnania z młodym małżeństwem, to również symboliczne wsparcie dla ich rocznej córki Poli oraz całej lokalnej społeczności. To trudna, ale i konieczna chwila, by zacząć proces leczenia ran, które pozostawiła ta brutalna zbrodnia. Rodzina prosi o ciszę i modlitwę. Bliscy Justyny i Zbyszka proszą, by pogrzeb miał charakter spokojny i godny, bez obecności mediów i kamer. Apelują o ciszę, modlitwę i szacunek dla bliskich. Cała społeczność zgromadzi się nad ich grobami, by oddać cześć ofiarom tych tragicznych zdarzeń.